Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku mamy jeszcze troszeczkę czasu. Rzućmy okiem na mapę. Jak widzicie, ja już tutaj pozwoliłem sobie większość tych tablic ogłoszeń odkryć. Została mi tylko jeszcze ta, ale tak jak mówiłem, raczej skupię się tutaj na tej ścieżce. Już nie mogę tutaj <laughs> nawet dalej sobie tej mapy oddalić, to tylko świadczy o tym, jak ogromny jest ten świat. Także, moi drodzy, nawet nie mam zielonego pojęcia, na co mógłbym tutaj się zdecydować i co mógłbym zacząć robić. Także może zajrzyjmy do naszego... Okej, zajrzyjmy do naszego stosy pogrzebowe. Zapytaj Dolores o potwory w folwarku. Porozmawiaj z myśliwym Nielenem. Ów człowiek Nielen prosił o pomoc w odnalezieniu żony, która kilka dni wcześniej zaginęła w okolicznych lasach. Okej. A z tych wiedźmińskich, no niby mogę tego patrolu poszukać. No może poszukajmy tego patrolu, chociaż no wolałbym sobie to zadanie zostawić na później, bo nie chce mi się temu gościowi płacić 150 złota, gdzie ja mam 165, no kurczę. Ja tyle za zadania normalnie nie dostaję, także ja bym tego w ogóle nie... To jest jakieś zadanie low budget, ale będzie nieciekawe. No dobrze, może sobie to zadanie będziemy teraz śledzić. Zobaczmy, gdzie ono się znajduje. Gdzieś pewnie na samym początku. Znajdź pozycję postaci. A co by było, jak ja bym sobie... No właśnie. Jakoś się tu przechodziło. O, jest, tab. Dzikość serca w tym miejscu. Czyli, moi drodzy, najpierw i tak musimy udać się do najbliższego znacznika, bo bez niego nic tutaj nie wskuramy. Ja już tutaj na płoteczkę sobie wskakuję.
Widziałem cię w Wyzimie.
No ciekawe. Jak mogłeś mnie widzieć w Wyzimie? Dobra, którędy teraz? Nie tędy. No ale dobra, tędy też może być. I tutaj na wprost. Zaraz powinien być ten znak. Następnie przeniesiemy się jak najbliżej tego zadania i sobie je wykonamy. Ja co prawda już jestem tuż, tuż od 5. levelu, także myślę, że to kwestia dosłownie Kilku potworów i może kilku zadań. Dobra, jesteśmy przy znaku. Teraz gdzie było to zadanie? Tutaj. Okej, tu nie ma żadnego znacznika. Najbliższy jest chyba ten. Okej, jesteśmy. Płoteczka też już jest. I
Płotka, nie tak szybko.
porozmawiaj z myśliwym. No dobra. Teraz już możemy jechać według tych kropeczek, bo sobie tak ustawiłem. Na razie będziemy jechać po drodze. I chyba to dobry wybór. Ostatnio właśnie zamiast jechać drogą, pojechałem na przełaj, jak odkrywałem mapę. No i kilka razy, moi drodzy, trafiłem na właśnie te znaki zapytania. Obozowisko O właśnie, widzicie? To jest dobry przykład na to, że zwiedzając można trafić właśnie na obozowisko. Okej, oni mi akurat nie zagrażają.
Znowu przyszli na
Okej. Jesteśmy na miejscu.
Nie,
Zobaczmy, co ten myśliwy ma do powiedzenia.
niech stygnie, wszystko mi jedno.
No co?
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś, czego chcesz.
Jestem wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
5 dni temu, przed brzaskiem, wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
No dobra.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
No dobra.
To rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Widzę, że tu więcej się jej sister wtrąca niż sam ten mąż. No ale dobra, zapytajmy najpierw sąsiadejros, czy coś wiedzą.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja. Chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
Jesteś żoną rzeźnika?
Panie, jaki tam on rzeźnik. Kiedyś jakeśmy pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś?
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko. Może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
No dobra.
Dzięki, bywaj.
Nic mi nie pomogłaś, ale mimo wszystko thank you. Zapytajmy Kowala, bo ona tu dzieci podobno pilnowała. O, Kowal będzie coś wiedział.
Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Novigradu.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz, gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa.
A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? To już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilem się nie bał. Ale on jest myśliwy.
Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był?
Nie, z przodu szła, to nie widziałem.
No dobra. Czyli jeszcze jedna poszlaka.
Dzięki, bywajcie.
O rany, ale masz fajny ten
A nie, już możemy szukać śladów w lesie za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Chyba nie będę tutaj nawet... Chociaż czekajcie, może zrobimy troszkę jaśniej. Pomedytujmy aż do rana. O. Jak jaśniej, to i lepiej się nagrywa i ogląda. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i to mi się podoba. Dobra, lecimy do lasu.
To jest jakaś hacienda, a to jakiegoś tego właśnie... Nie wiem, ta buteleczka była też przy tej wiedźmie, z którą się spotkaliśmy. Jezu, to jednak daleko jest, a ja tu sobie na piechtę wymyśliłem podróżować. No ale dobra. Jesteśmy już mniej więcej na miejscu. Spróbujmy coś znaleźć. Nic tutaj nie widzę na razie. Oprócz tamtych wilków, które mam nadzieję jeszcze nie zeżarły. Szkoda, szkoda kobiety. Tu coś się dzieje? Aha, to grzyby tylko. A, już wyszedłem poza obszar poszukiwań. Ja idę na razie tak po całym tym promieniu. Znaczy po tej... Nie wiem jak to na... O, jest coś.
To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy.
O, o. Stop. Kurczę, jak się... Nie tak łatwo. Okej, udało się fajnie podpalić wszystkie prawie naraz. Elegancko. Poszukaj śladów Hanny w lesie za pomocą wiedźmińskich zmysłów. To już mamy za sobą.
Wiedźminie,
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci 2 razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
Podobno poszła do lasu z jakąś laską. Czyli już wiemy, kto ją zabił.
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
Chyba się boi, że odkryje prawdę. No dobra.
Mamy jeszcze tutaj. Tutaj. I tu jeszcze dwa.
Zapach rozkładającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół. To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy.
No niby tak. O, tu coś jeszcze było.
To raczej nie robota człowieka. Rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała. Robi się interesująco.
Dobra. Coraz ciekawiej. Cóż to może być? Ona chciała nam zapłacić dwa razy tyle, co on, za to, że powiemy mu, że jego żona nie żyje. A skoro i tak znaleźliśmy jakieś porozrywane ciało, to może się okazać, że ona i tak nie żyje i tak mu to powiemy. A przynajmniej dowiemy się, co takiego się tutaj wydarzyło. O ile uda się w ogóle cokolwiek tutaj <laughs> więcej znaleźć. Tylko też nie wiem za bardzo. Trzeba po prostu biegać po okręgu, coraz to bardziej zawężając go. Innej opcji po prostu nie ma. Bo w ten sposób można... O, jest coś.
Ślady po pazurach, bardzo głębokie.
No, wystarczyło tutaj.
Nie ma wątpliwości, ślady łap.
Krew i ślady wilkołak. Muszę się mieć na baczności.
Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą.
Okej.
Cholera, wspiął się na drzewo, nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
No dobra. Tu coś jest, tylko nie wiem, w którą stronę się odwrócić, żeby to zbadać.
Cholera, wspiął się na drzewo, nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
Co, Wiedźmin się boi chodzić po drzewach od kiedy? No widzicie, te ślady tutaj, no ale to pewnie one prowadzą tutaj, o. O, jest.
Kępka sierści. Ugh, cokolwiek ją zostawiło. Dawno nie brało kąpieli.
Okej. To po co szukać leża? Znajdź leże wilkołaka, korzystając z wiedźmińskich zmysłów. O, patrzcie, patrzcie. Coś jest. Coś jakby zapach. Podróżujmy tym tropem.
Tutaj dochodzi. I co? I nic? Tam dalej gdzieś biegnie. Stop. Tu coś było do zbadania. Kurde, to nie takie proste, powiem wam. Cały czas coś słyszę. Okej, widzę, że znacznik się przesuwa razem ze mną.
Męskie ubranie. Rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. Kto zdziera z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu?
No, właśnie chyba wilkołak, coś tak mi się wydaje.
To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska.
Chata na uboczu. Coś tu mamy w niej.
Notatki. Ciekawe, kto je spisał.
Zobaczmy. <clears throat> Koszule z blekotu i eliksiry z łez dziewicy. Titiriti. Muszę tylko pamiętać, żeby dzień przed pełnią zaszyć się w lesie z dala od ludzi, z dala od Hanny. A tak przychodzi i mi, ja budzę się z poranionymi rękami, smakiem krwi w ustach. Miłosierna Melitele miej w opiece tych, którzy się tu zapuszczą. Czyli to zwyczajnie chyba jej własny mąż ją zabił. Coś tak mi się wydaje. No ale zobaczmy jeszcze dalej, co tutaj mamy. Potrzebujesz klucza. O, kusza jakaś fajna. O, ale pasków skóry znalazłem. Genialnie. Trochę ograbimy naszego myśliwego. Proszek alchemików. Kozia skóra. Mam buteleczka wody. Dratwa. Dobra, chyba tyle. Troszkę nam się ten odcinek przeciągnął, ale totalnie tego nie żałuję. O.
Chyba się znalazło.
Krew ledwo zdążyła przeschnąć. Ktoś go tu zaciągnął.
Coś to łazi tutaj.
Ciekawe skąd.
O, to chyba jakiś niedźwiedź czy coś. Okej. Udało się. <clears throat> Troszkę nam się ten odcinek wydłużył, ale myślę, że warto będzie. To chyba jest leże naszego wilkołaka. Okej. Przeszukaj leże wilkołaka. No dobra. O, tu coś mamy. Grzybki. Jakaś skrzynia. Trochę kwiatków. Ale nie ma wilkołaka. Gdzie on się podział? Zaraz gdzieś tu wyskoczy mi pewnie na głowę. Fajne rzeczy znajduję, ale co z tego? Jak znajduję wszystko oprócz głównego poszukiwanego, którym jest właśnie wilkołak. Czegoś szukam, ale jeszcze nie wiem czego. Tam coś się dzieje. Dobra. Co tu jeszcze można odkryć? Chyba tyle. Poczekaj, aż zapadnie noc. No ja nie poczekałem, aż zapadnie noc i co wtedy? Czyli trzeba poczekać może, aż on wróci do domku. Co wy na to? Tak zróbmy. Wyjdźmy na zewnątrz. I prawdopodobnie tam stoczymy walkę. Kurde, ten odcinek mógłby być w ogóle totalnie oddzielny. Bo tak się przeciągnął. Okej, czyli tutaj. Medytacja i jesteśmy gotowi. Myślę, że północ to dobry moment. Zajrzyjmy do środka.
Patrzcie, jest. Patrzcie, normalnie ma taki pasek życia jak gryf.
Jesteś paskudny.
O Jezu, potężny. Nie mogę go zaznaczyć. O Jezu, jak mnie zaskoczyli. Muszę się troszeczkę zregenerować. Okej, powoli, powoli. Nie wolno tutaj teraz popełnić błędu. Okej. Chyba go pokonaliśmy.
Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
Patrzcie, kto się pojawił.
Chyba mamy sobie coś do wyjaśnienia.
Coś tutaj wyczuwałem.
To Nilen!
Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę...
Nic nie rozumiesz. Ja go kocham. Naprawdę kocham. Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś. Odejdź stąd! Zostaw nas!
O czym ona w ogóle gada?
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj? Tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Własną siostrę.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz, nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
Zasłużyła.
To sprawa między wami. Nie będę się wtrącał, ale jeśli jeszcze raz staniesz mi na drodze, zabiję cię.
Nie! Litości!
Ty nie miałaś litości dla własnej siostry.
Powiedziałem, że cię zabiję.
Wiem, co powiedziałeś. Zrób to!
Jeśli chcesz popełnić samobójstwo, po prostu powieś się na lejcach.
W gruncie rzeczy zawsze byłem tchórzem. Zrób to, proszę.
Czyli wybór mieliśmy. Mogliśmy go... O Jezu, tam chodzi ten wielki niedźwiedź. Klucz Nielena. No dobra, moi drodzy. Jeszcze tylko tutaj wykorzystajmy ten klucz w celu otworzenia tej skrzyni w jego chacie. O, fajnie. Podoba mi się. No i właściwie, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle, ale ponieważ ja nie zostawię tego tak i muszę pokonać <laughs> tego gigantycznego niedźwiedzia, dlatego zapiszę sobie grę, przemienię sobie na akcji, zobaczymy, czy zadziała.
I co, pasku?
Dobra.
Psiakre.
Okej, może teraz Agnim. O Jezu. Ale jestem po prostu potworny. Potwornie niebezpieczny. Taki grizzly teraz dla mnie to kaszka z mleczkiem. Uff, no dobra, moi drodzy, ja czuję się spełniony. Nawet przy tej chacie wilkołaka postanowili postawić znacznik. Tak chyba daleko ona jest na odludziu. No, trochę jest, nie ukrywajmy. Ale jak widzicie, moi drodzy, nawet z takiego banalnego questa pobocznego zrobiło się takie bardzo fajne zadanie z taką ilością po prostu historii, Z taką ilością z taką ilością wyborów, których mogliśmy dokonać. Mogliśmy zapłacić tej kobiecie, znaczy ona mogła nam zapłacić, mogliśmy porzucić tego questa, mogliśmy nie pozwolić zabić temu wilkołakowi tej panienki. No moim zdaniem sobie zasłużyła, tak? Także no cóż, o, kolejny grizzly, co one się tu tak spawnią? No nic, moi drodzy, w każdym bądź razie bardzo, bardzo mi się podobała ta końcówka. Mam nadzieję, że wam również. Ten odcinek troszeczkę się przedłużył, nie spodziewałem się tego, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. No i właściwie to by było na tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.